Nowe przedszkole w Sarnowie już otwarte. Dzięki staraniom władz gminy Stanin najmłodsi mieszkańcy mogą cieszyć się nowoczesnym budynkiem z pełnym zapleczem edukacyjnym. Uroczyste otwarcie odbyło się czternastego lutego, a inwestycja o wartości ponad sześciu milionów złotych została zrealizowana dzięki wsparciu z Funduszu Inwestycji Strategicznych Polski Ład.
Dzisiaj jesteśmy w Publicznej Szkole Podstawowej w Sarnowie imieniem Janusza Korczaka. Będziemy przeżywać wielkie wydarzenie z okazji otwarcia nowych obiektów szkolnych. To jest nowego budynku dla oddziałów przedszkolnych, boiska sportowego do piłki nożnej z bieżnią, a także parkingu dla samochodów. Cieszymy się bardzo z tak ogromnej inwestycji dzięki wsparciu właśnie nas, naszych władz gminnych, naszych radnych, którzy popierali tę inicjatywę, widzieli potrzebę rozbudowy naszej szkoły. Rozbudowa zapewni naszym dzieciakom przedszkolnym lepsze warunki do edukacji przedszkolnej, ale też umożliwi w klasach starszych poprawić organizację w pozostałej części szkoły i ich pobyt, polepszyć ich właśnie warunki nauki.
Dobudowa, rozbudowa budynku, chodziło tu głównie o oddziały przedszkolne, tu to przy szkole w Sarnowie, była finansowana z Funduszu Inwestycji Strategicznych Polski, Polski Ład. Bez pozyskania tych środków na pewno nie miałbym tu okazji do, do Państwa i do Pani przemawiać. Budowa kosztowała sześć milionów z tak zwanymi groszami. Udało się to ukończyć. No dzisiaj mamy przyjemność być na uroczystości uroczystego otwarcia nowego budynku. No i ważniejsze jest to, że tu, w tutejszej placówce mamy, w przeciwieństwie do innych części naszej gminy, wzrost demograficzny i to się najbardziej, najbardziej yy, cieszy.
Gmina Stanin jest takim priorytetem e, oświata, bo to, co dzisiaj będziemy otwierali przedszkole, sześćdziesięcioosobowe przedszkole, sześćdziesiąt dzieci w szkole wiejskiej, to naprawdę jest to, co orientuję się, jest to jedno z najnowocześniejszych przedszkoli teraz w województwie lubelskim. Chwała za to, że wójt zaczyna i Rada Gminy widzi potrzebę edukacji od najmłodszych do najstarszych. Będzie problem, bo jest problem, bo właśnie rozmawiam z dyrektorem kuratorium z Białej Podlaskiej. Racjonalna sieć e, oświaty na terenach wiejskich. Tylko co to jest racjonalna? Nie można patrzeć zero-jedynkowe i poprzez pryzmat finansów, że likwidujemy, tylko trzeba dokonać jakiegoś takiego radykalnego przeglądu, co dalej, bo czy pięćdziesięcioosobowa szkoła to jest mała szkoła, czy duża? Dla matematyki to jest mała, a dla społeczności wiejskiej to jest duża szkoła. Dlatego mówię, jest to problem, tylko ja tak wychodzę z założenia, że społeczeństwo zdrowe i wykształcone jest, przepraszam, tanim społeczeństwem i o to powinniśmy dbać.